Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Doktor Paulina Polko, ekspert Akademii WSB w obszarach bezpieczeństwa publicznego. Zechciała nam dziś potowarzyszyć. Ciężko się jeździ po tej Dąbrowie dzisiaj. Od paru dni pewnie, albo parunastu. Remont na remoncie.
Myślę, że to jest taki standard chyba całego województwa, że tych remontów jest sporo. No ale z drugiej strony może w końcu będzie lepiej.
Jest ciężko, żeby było potem łatwiej. Z całą pewnością tak jest. Pani doktor, 24 lutego zeszłego roku, tego roku, to nie było tak dawno temu przecież, doznaliśmy szoku wszyscy, bo zaczęła się wojna. Potem ten szok się pogłębiał przez jakiś czas, bo widzieliśmy obrazy, które pamiętamy z filmów wojennych, tylko w bardzo współczesnym anturażu to się wszystko odbywało. I obudził się w nas wszystkich, jak mi się wydaje, taki prosty strach przed wojną, jako obcym zjawiskiem i bardzo niepożądanym. Potem minęły miesiące i zastanawiam się dziś, czy my się jeszcze boimy wojny.
Czy na pewno wojna spowszedniała w takim społecznym odbiorze? Ona się toczy, ona jak widzowie programów informacyjnych zapewne zauważyli, spadła gdzieś do środkowej sekcji, czyli już nie jest w tej głównej pierwszej części czy wiadomości, czy faktów, czy innego rodzaju programu informacyjnego. No też oswoiliśmy się z tym, że nie jest tak źle, jakśmy oczekiwali na początku. Jest pewien optymizm, bo sytuacja na froncie no nie jest najgorsza. Trudno to mówić o rzeczywiście jeszcze jakichś naprawdę rozstrzygających kwestiach, ale jest na pewno lepiej niż zakładano na początku tego konfliktu.
No właśnie, zastanawiam się, pani, czy my się przestaliśmy bać wojny, albo jest nam trochę mniej straszna, dlatego, że się oswoiliśmy i nam już po prostu zbladły te pierwotnie ostre kolory, czy może dlatego, że zobaczyliśmy, że ten nasz potencjalny wróg i przeciwnik nie jest wcale taki mocny.
Znaczy to na pewno, to jak sobie radzi druga armia świata na Ukrainie, no pokazuje, że myśmy dość mocno przeceniali potencjał Federacji Rosyjskiej, a deprecjonowaliśmy szczególnie potencjał NATO. Mówię o potencjale NATO, bo przecież państwa NATO wspierają Ukrainę finansowo, sprzętowo, logistycznie, informacyjnie w zakresie prowadzenia tej operacji obronnej ze strony Ukrainy. I no okazuje się, że to NATO nie jest takie słabe, że ma systemy, ma możliwości, potrafi ich użyć nawet w tak ograniczonym zakresie, jak no, tylko do wsparcia, nie do prowadzenia oczywiście samodzielnie jakiejś operacji. No, powinien nastąpić pewien optymizm, jakkolwiek brzydko to zabrzmi w tej wojennej sytuacji.
Należymy do mocnej ekipy.
Należymy do mocnej ekipy. No mamy to szczęście jako Polacy, że po raz pierwszy taki duży spór między Wschodem a Zachodem nie toczy się na naszej ziemi. Po raz pierwszy to nie polskie miasta są równane z ziemią. Oczywiście nie mówię tego w formie jakiejkolwiek satysfakcji, że to się dzieje na Ukrainie. Natomiast no widzimy Myślę, że widzimy my, zwłaszcza tutaj na wschodniej granicy, na wschodniej flance NATO, co się może wydarzyć. Ja byłam parę miesięcy temu na Litwie i tam ten strach i ta mobilizacja do pomocy są jeszcze większe niż w Polsce, bo my jesteśmy małym krajem, jesteśmy bardzo blisko Rosji, nas jest bardzo łatwo zaatakować, już różnego rodzaju prowokacje były. My się musimy bronić, my musimy wspierać, my musimy działać, my musimy być bardzo w tym zakresie wspomagający Ukrainę, no bo oni walczą, oni są naszym przedmurzem, tak?
No to jest ciekawy wątek historyczny.
Oni walczą o nas.
Rzeczywiście Polska była przez całe stulecia wycieraczką Europy w istocie. Przechodzono sobie ze wschodu na zachód przez nas. Wie pani, znam ekspertów, którzy twierdzą, że Rosja po tym wszystkim, co pokazała, co straciła, czego doznała na własne życzenie, jest tak słaba, że nie jest w stanie napaść na Mongolię w tej chwili. Myśli pani, że to jest aż tak źle z nimi?
Przyznam szczerze, że nie jestem jakimś szczególnym ekspertem od wojskowości i obronności Mongolii, więc nie zaryzykuję kategorycznych stwierdzeń.
No to jest symbol czegoś, co jest słabe.
Tak, ale na pewno utraciła jakiekolwiek zdolności do prowadzenia jakiejkolwiek operacji na innym kierunku. Z uwagi na zużycie osobowe, sprzętowe, na zaangażowanie, na dość słabą logistykę, na te wszystkie błędy też dowódcze. No zobaczmy, którego my już dowódcę mamy na tym froncie, jak to się zmienia. No, żeby zmienić dowódcę w trakcie walki, to rzeczywiście trzeba mieć powód, więc te powody z pewnością się pojawiają i pokazują, no jak słaba jest ta armia jednak, ta największa armia świata, jak bardzo my ją przecenialiśmy. Ja pamiętam, jak parę lat temu rektor jednej z uczelni w Azerbejdżanie, słuchając takiej naszej rozmowy dotyczącej bezpieczeństwa energetycznego i takich trochę jęków ze strony przedstawicieli Europy, że my to jesteśmy tacy słabi, Rosja taka silna, ma tyle takiego potencjału, mówi, co wy robicie ludzie? Przecież macie ogromną wspólną gospodarkę, macie ogromny wspólny rynek, macie ogromny wspólny sojusz obronny. Dlaczego wy siebie tak dołujecie? Dlaczego wy w siebie nie wierzycie? Może to jest rzeczywiście jakaś kwestia mentalności zachodniej, jakiejś takiej skłonności, którą kraje demokratyczne z wolnymi mediami dają, że krytykujemy niedociągnięcia, a nie widzimy tego, co funkcjonuje dobrze. Ta wojna pokazała kilka rzeczy. Pokazała, że NATO jest się w stanie skonsolidować. Tego nie było przy okazji 2014 roku. Tam mieliśmy w zasadzie różne reakcje różnych państw. Tu NATO mówi jednym głosem. Szczyt madrycki, deklaracja madrycka z czerwca tego roku, wskazująca wprost Putina jako najeźdźcę, jako agresora, mówiąca wprost o wspieraniu obrony, mówiąca wprost o, czy w zasadzie wprost usuwająca te stare porozumienia NATO-Rosja dotyczące nieinstalowania stałych baz, dotyczące nieinstalowania jakichś systemów bezpieczeństwa w krajach nowych Unii Europejskiej, nowych NATO. To wszystko upadło. NATO się naprawdę skonsolidowało, wspomaga Ukrainę. NATO wydłużyło swoją granicę dwukrotnie z Rosją do 1300 kilometrów, więc jeśli rzeczywiście było celem Putina, jak to deklarował, odepchnięcie NATO od granic Rosji, no to średnio mu się to udało.
To prawda, ale też nie trudno zauważyć, że Świat zachodni pokazał, że być może jest silny militarnie i silniejszy od Rosji putinowskiej. Natomiast Putin ma inną broń, znacznie doskonalszą, znacznie dotkliwszą dla Zachodu gospodarkę, surowce. Tym docisnął Europę najmocniej w czasie tego konfliktu.
Myślę, że ten moment takiego policzenia się w tym zakresie jeszcze nie nadszedł. No, zobaczymy, jaka rzeczywiście będzie zima, jakie będą te ceny energii, jaka będzie jej dostępność. Ja tu nie jestem pesymistą. Oczywiście społeczeństwa zachodnie muszą się nauczyć, że jak to dość ładnie ujął prezydent Macron swego czasu, era obfitości się skończyła. Musimy z różnych względów, nie tylko ekologicznych, mówiliśmy do tej pory o ekologii, oszczędzać paliwa, oszczędzać zasoby, wodę, energię, przestrzeń, glebę, biosferę, bo ona jest skończona, bo te wszystkie zasoby są skończone. Ja wierzę, że to będzie głęboki impuls do rozwoju nowych technologii, do rozwoju paliwa wodorowego, do przejścia w zupełnie wyższe etapy funkcjonowania gospodarczo-społecznego.
Wojna zawsze tak działała.
I że to będzie ten plus w tej trudnej sytuacji.
Unowocześniała świat.
Paliwa kopalne no, będą przeżytkiem. Być może jeszcze rok temu powiedzielibyśmy, że to potrwa dłużej niż teraz nam się to wydaje. Natomiast dziś z uwagi na tą konieczność wynikającą z czynników zewnętrznych, mam nadzieję, że stanie się to szybciej niż zakładano. Potencjał jest, możliwości są, technologie są, to jest oczywiście kwestia ich komercjalizacji i no, takich cen, żeby to było opłacalne. Natomiast to może być ogromny skok technologiczny, który pokaże, że uniezależnimy się nie tylko od Rosji, co jest groźne dziś, ale przecież my dużą ilość paliw kopalnych sprowadzamy z krajów, które są reżimami autorytarnymi. Mówię tu o Bliskim Wschodzie, ale mówię też o krajach Ameryki Południowej, mówię też o innych sferach świata. To jest zagrożenie.
A one się pani zdaniem nie staną groźne dlatego, że zbiednieją, ponieważ my przestaniemy od nich kupować towar, który mają jako jedyny.
Myślę, że tutaj może zajść wiele procesów, że to jest trudno tak powiedzieć. Na pewno będą społeczne bunty, jeśli będzie brak środków, brak pieniędzy, co może powodować obalanie rządów, niestabilność, być może jakieś rządy wojskowe, znowu jakieś reżimy, dyktatury. Natomiast no pytanie, czy mimo wszystko jest lepiej, kiedy nas szantażują, kiedy nas jakiś jeden czy drugi watażka szantażuje cenami ropy, czy gazu, czy jakimś kompletnie niepalnym węglem, tak? Więc to są pytania o globalne starcie, o globalne procesy, o globalne siły. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć.
Jasne. A jak pani sądzi, to źle to zabrzmi być może, ale trudno dobrać dobre słowa.
Jak bardzo zadowoleni są wojskowi technokraci na Zachodzie z tego, co się dzieje w Ukrainie, ponieważ mają, no nie za darmo, to prawda, ale nieopłacany ludzką krwią poligon, pokazujący, co by było gdyby, jak mocni albo słabi byliby w starciu z tą mityczną Rosją. Wszystkiego się teraz dowiadują.
No na pewno są zadowoleni, jakkolwiek źle to zabrzmi, tak jak pan powiedział. No bo po pierwsze mamy ogromny poligon testowania sprzętu, wskazywania jego przydatności. To dla producentów uzbrojenia, czy to będą zakupy bezpośrednio z Ukrainy, czy z krajów natowskich, czy finansowane w inny sposób, to jest ogromny impuls. No zobaczmy, ile zakupów my robimy przy tej okazji, wzmacniając nasze siły zbrojne. Wojna jest taką, czy zagrożenia militarne są takim typem zagrożeń, które przez kilkadziesiąt lat nie doświadczamy, więc w społeczeństwach istnieje takie naturalne podejście, a może lepiej dajmy to na edukację, na służbę zdrowia, bo tu są potrzeby codzienne i to profituje w miarę szybko, tak?
Aż pewnego dnia,
Aż pewnego dnia przychodzi kryzys i się okazuje, że my tej armii potrzebujemy, armii dobrze wyszkolonej, wyposażonej. Ja będę wracać do starego przykładu granicy polsko-białoruskiej, gdzie kilkanaście tysięcy żołnierzy było, teraz to zaangażowanie jest mniejsze z uwagi na postawioną zaporę, było non-stop w ruchu, w obrocie, w użyciu, tak mówiąc żargonem wojskowym, chroniąc terytorium, granice RP na terytorium dwóch województw. Przypominam, że tych województw granicznych mamy, zdaje się, 10, jeśli mnie pamięć nie myli. Więc wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby jeszcze tak w dwóch kierunkach nam jakiś taki drobny problem wyszedł. No oczywiście nie wszystkie granice są zewnętrzne NATO, wiadomo, i tak dalej, ale wyobraźmy sobie, co by było w takiej sytuacji. Jak się jeszcze doliczy rotację, to że jak ten żołnierz wraca, to przecież on musi mieć urlop, ma ten refreshment training, no to to jest kilkadziesiąt tysięcy, to jest 1/3 armii zaangażowana w dwóch województwach przy braku wojny.
to co by było, gdyby zdarzyła się wojna.
Więc co by było, gdyby trzeba było więcej? No to pokazuje, że ten potencjał musi być silny. To jest kosztowne, to jest trudne społecznie, bo ludzie nie tylko nie chcą ginąć, ale też nie chcą wydawać pieniędzy, też nie chcą na przykład, żeby mój mąż był średnio co 3 czy 4 tam, czy raz w miesiącu, czy co półtora miesiąca wysyłany na tą granicę i żeby go nie było 2 tygodnie w domu, czy 3, prawda?
Nie chcą wydawać pieniędzy na wojnę.
Więc to tak, chociaż taką ma robotę, no ale znowu to jest bardzo ludzkie.
Chociaż taką ma robotę i na to się gdzieś tam godziliśmy.
Więc to generuje ogromne koszta w wielu obszarach, ale jest niezbędne. No, my oczywiście, jak 99% państw świata, zakładamy obronę sojuszniczą, ale musimy pamiętać, że zanim ta sojusznicza obrona nadejdzie, no trzeba jeszcze mieć tą gotowość do rozpoczęcia tej operacji obronnej, do rozpoczęcia tej obrony. No nie możemy czekać biernie, aż ktoś wkroczy na nasze, tak, wkroczy na nasze terytorium i przyjdzie tutaj NATO się za nas bić.
Ktoś nas będzie bronił.
No tak nie będzie.
No tym bardziej, że to my jesteśmy na to.
Tak, tym bardziej, że to my jesteśmy NATO.
Pani doktor, wspomniała Pani o zakupach, które zaczynamy czynić dość szybko, dość gwałtownie i tak dość łapczywie. Może to dobrze, może źle, nie jestem ekspertem, ale jak je Pani ocenia?
Czy wydaje się, że mimo wszystko są one sensowne.
To są dobrze celowane wydatki?
Są to konkretne elementy konkretnych systemów. No ta Korea Południowa jest na pewno tańsza, jest przede wszystkim szybciej dostępna.
To leży na półkach.
Leży na półkach. To dzisiaj trzeba liczyć kilka rzeczy. Trzeba liczyć...
No a wejdę Pani słowo, nasz największy sojusznik, ale też największy partner w militarnym handlu, czyli Stany Zjednoczone, nie czują się trochę zaniepokojone tym naszym zainteresowaniem akurat zakupami w tamtym miejscu na świecie? To oni nam chcieli sprzedawać swój sprzęt.
Chcieli, sprzedają bardzo dużo, natomiast nie sądzę, żeby tego typu zakupy nie były uzgadniane z partnerami. To się zawsze robi przy tak dużych projektach, zwłaszcza że kupujemy nie tylko konkretny sprzęt, ale przecież systemy, technologie, serwisowanie, jakieś ewentualnie kolejne elementy tych systemów. To nie jest tylko zakup jednej czy drugiej sztuki jakiegoś wyposażenia, czy broni, czy systemów. Natomiast to jest na pewno konsultowane. Nie sądzę, żebyśmy tutaj mieli z tego powodu z Amerykanami jakieś problemy. No i też muszą zrozumieć, że my nie możemy czekać ze wszystkim. Długo czekaliśmy z tym systemem obrony przeciwlotniczej. No dziś on jest priorytetem w zakresie tego, co się dzieje na wschodzie.
To nam też pokazała Ukraina i tamta wojna, co jest nam potrzebne.
To nam pokazała Ukraina, że te systemy tą wojnę wygrywają, tak? Że te systemy są kluczowe. My to niby wiemy, no bo to nie jest nic nowego, natomiast no zawsze tak te zakupy gdzieś były odwlekane, gdzieś odkładane, te decyzje systemowe tak były różnie prowadzone. No teraz jest to absolutny priorytet.
A czego my się dowiedzieliśmy o naszym sprzęcie, który produkujemy w Polsce? Bo ja słyszę zachwyty nad naszymi armatochaubicami, nad naszymi pociskami przeciwlotniczymi. To jest kurtuazja Ukraińców, czy to jest naprawdę znakomity sprzęt i no, mamy się czym chwalić?
Z tego, co słyszę od ekspertów, jest to rzeczywiście dobry sprzęt. Przez dobry rozumiem sprawdzający się w boju, cenowo również atrakcyjny, dostępny. No to w przypadku broni to wszystko ma znaczenie. Może być najwspanialszy system, jeśli on będzie dostępny za 5 lat, no to Ukrainie nic po nim. Myślę, że ta specjalizacja, którą w końcu polska grupa zbrojeniowa, polska zbrojeniówka dokonała, skupiając się na kilku produktach, które nam rzeczywiście zaczęły wychodzić, jest dobrym kierunkiem. Myśmy mieli kiedyś taką ambicję, że będziemy produkować wszystko, prawda, od nabojów po okręty. No wyszło jak wyszło, tak, zdaje się, że nasz flagowy Gawron już poszedł na żyletki albo za chwilę pójdzie. Natomiast rzeczywiście to, co się w tej chwili dzieje, to skupienie się na kilku produktach, ale dobrej jakości, cenionych na świecie, bo te kontrakty przecież są nie tylko na Ukrainę zawierane, było chyba dobrą decyzją z punktu widzenia takiego strategicznego.
No właśnie, <clears throat> nie jestem specem od militariów i broni, ale przyglądam się temu, co tam się dzieje i jedno widzę dość wyraźnie, choć może naiwnie. Ukraińcy nie proszą o czołgi, Ukraińcy proszą o broń przeciwpancerną, bo widzą, że ona jest dużo skuteczniejsza w tej walce. My kupujemy namiętnie czołgi. Czy to jest dobry kierunek?
A czy to...
Powiem tak, potrzebne jest wszystko, pytanie w jakiej kolejności i w jakich proporcjach. W przypadku rzeczywiście wojny broń przeciwpancerna i systemy obrony przeciwrakietowej, przeciwlotniczej są kluczowe, bo widzimy, że jak tego na Ukrainie w pierwszych momentach zabrakło, no to wtedy te straty były największe. Czołgi również spełniają swoją rolę. Ja nie jestem zwolennikiem takiego mówienia, o dzisiaj kupujemy tylko, no w Polsce tak było. Był taki moment, jak jechaliśmy na misję, tylko śmigłowce. Potrzebujemy śmigłowców, nie wiadomo ile i wszystko inwestujemy w śmigłowce. Potem był moment, że w coś innego. I to tak nie działa. System musi być kompatybilny. No oczywiście powinien być rozwijany przez lata. My ten rozwój no teraz dość intensywnie próbujemy nadrobić. Pewnie jakieś błędy jednostkowe się zdarzają. Kluczowy jest system obrony przeciwlotniczej. To jest w tej chwili z punktu widzenia Polski, żeby on był kompletny, pokrywający terytorium, żeby był sprawny, nowoczesny, no i zdolny odpowiedzieć na tą broń, która może nas zaatakować. To jest dla nas w tej chwili kluczowe, co nie zmienia faktu, że inne elementy wyposażenia do innych zadań też są potrzebne, broni wyposażenia.
Była kiedyś taka teoria, która mówiła, że nawet popularna momentami, nie ma sensu wydawać masy pieniędzy na uzbrojenie polskiej armii, bo samodzielnie nigdy się nie obronimy, jakkolwiek dużo byśmy tego kupili. Musimy stawiać na sojusze, bo to one są realną gwarancją naszego bezpieczeństwa. Da się to zbalansować jakoś?
Znaczy to jest zbalansowane. My wszyscy się chętnie powołujemy na artykuł 5 NATO, który mówi o obronie sojuszniczej i o wsparciu sojuszników zaatakowanych, ale jakoś tak nie zauważamy, że przed artykułem 5 jest jeszcze trzeci i czwarty. A one mówią dokładnie o tym, że kraje muszą budować własny potencjał obronny, zdolny do rozpoczęcia operacji obronnej, zdolny do odpierania ataku do momentu przybycia tej pomocy. No przecież ona nie przybędzie z dnia na dzień. Jakieś siły szybkiego reagowania, owszem, natomiast uruchomienie większych zasobów, zwłaszcza osobowych, no to wymaga decyzji często parlamentów, rządów, różnie to jest w różnych krajach NATO zatwierdzane na różnym poziomie i to się nie stanie z dnia na dzień, więc no do tego czasu coś trzeba robić. No, spójrzmy na Ukrainę. Czy NATO by pomagało Ukraińcom, gdyby w 2 dni Kijów był zajęty przez Rosjan? No nie było, raz, że nie byłoby już za bardzo czemu, tak?
Nie byłoby czasu nawet.
Dwa, że nie byłoby czasu. No przecież ta realna, najszersza pomoc, bo ta informacyjna, wywiadowcza, ona szła bardzo szybko. To rzeczywiście to wsparcie było w zasadzie jeszcze sprzed wojny. Amerykanie nawet już publicznie ostrzegali, że ten atak nastąpi, ludzie różnie wierzyli, różnie...
No to ponoć w listopadzie wiedzieliśmy, że wojna będzie.
Tak. Ludzie różnie to interpretowały, to różne rządy, różni decydenci, natomiast to wsparcie było bardzo szybko. No ale te takie najnowocześniejsze systemy, to był czerwiec, lipiec, sierpień, tak jak to spływało, prawda?
Ukraińcy musieli wytrzymać do tego czasu.
Czyli te 3-4 miesiące, no trzeba się było bronić tym, co się miało. Niestety również w dużej mierze Ludźmi, tak, krwią ludzką, bohaterstwem ukraińskich obrońców, ukraińskich żołnierzy.
Ta wojna się kiedyś skończy, mamy taką starannie pielęgnowaną nadzieję. Tylko co wtedy? Co potem? Czy ktoś w ogóle o tym myśli? Czy państwo to sobie wyobraża? Stosunki z Rosją, co z nimi zrobić? To jest agresor, wymordował dziesiątki tysięcy ludzi, napadł na suwerenne państwo. Jest państwem rozbójniczym według niektórych, bo w obecnych standardach nie mieszczą się państwa, których polityka polega na podbojach. To się w XXI-wiecznym świecie właściwie nigdzie nie mieści, a Rosjanie to zrobili.
Zrobili, dlatego oczywiście ta ekipa, która jest w tej chwili na Kremlu, no nie ma racji bytu, tak? Z nimi można rozmawiać tylko i wyłącznie w Trybunale w Hadze. Natomiast no, kiedy się już to wszystko skończy, a wierzę, że będzie tak, jak w świetnej analizie parę dni temu napisał Amerykański Instytut Studiów nad Wojną, że Ukraina musi odzyskać całość terytoriów zajętych, łącznie z Krymem, zajętych w 2014 roku, sprzed 2014 roku.
Łącznie z Krymem?
Już to jest strategiczny interes NATO i świata zachodniego, bo Putin nie zmieni swojego podejścia. Jeżeli my mu teraz pozwolimy, no dobrze, to kawałek tego zatrzymaj, to oddaj, tamto zatrzymaj, to on tego nie zmieni, on będzie wygranym mimo wszystko. Jego trzeba pokonać do końca. Na to, czy Zachodowi jest potrzebna strategiczna cierpliwość i trochę takiej no, gotowości do tego właśnie poświęcenia, że będzie może drożej, zimniej. Umówmy się, to nie jest wiele. 80% Ukrainy nie ma stałych dostaw prądu.
No większą cenę ponosi Ukraina niż NATO.
Czy jak my skręcimy 3 stopnie na naszym grzejniku w kaloryferze, to umrzemy od tego? No nie, no. Trzeba mieć perspektywę, trzeba umieć patrzeć szerzej. I ja się cieszę, że takie głosy idą już ze strony właśnie państw NATO, ze strony poważnych think tanków, bo to do tej pory mówił tylko prezydent Zełenski i Ukraińcy, bo to pokazuje, że gdzieś tam w tych gronach decyzyjnych albo już jest determinacja na rzeczywiste dobicie Putina, przez dobicie rozumiem całkowitą przegraną Rosji, usunięcie tej ekipy i jej osądzenie, no bo to tylko nam może zagwarantować pokój. Ja nie wiem, czy po nim przyjdą lepsi, na pewno ta zmiana polityczna będzie, ona będzie pewnie brutalna. Nie ulegam jakimś złudzeniom, że tam nagle zapanuje piękna, nowoczesna demokracja, bo to nie jest możliwe. Demokracja powstaje nie tylko z elit, ale przede wszystkim ze społeczeństwa, które nie jest jej nauczone i niespecjalnie jej chyba potrzebuje jeszcze. Natomiast bez takiego, no, tego osinowego kołka my tej wojny nie wygramy. Znaczy będziemy mieć powtórkę z rozrywki za parę lat. Rosja musi utracić całkowitą zdolność operacyjną do prowadzenia jakichkolwiek operacji. Musi być doprowadzona do całkowitej wymiany elity politycznej i do osądzenia zbrodniarzy zgodnie z regułami Międzynarodowego Trybunału w Hadze. A Ukraina musi odzyskać swoje ziemię i uzyskać od Rosji reparacje za zniszczenia wojenne.
Doktor Paulina Polko, ekspert Akademii WSB w obszarze bezpieczeństwa, była naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie doktorze.
Dziękuję, dobrego dnia.